To już piąta niedziela wielkanocna tego czasu umacniania w nas wiary paschalnej, paschalnego też zaangażowania w Kościele. W pierwszym czytaniu słyszymy o zakończeniu pierwszej misji, wyprawy misyjnej Pawła i Barnaby. Bo wiara paschalna to nie jest jakiś duchowy komfort, który otrzymujemy od Pana Boga, ale to zaangażowanie w służbie innych ludzi. Paweł i Barnaba wracają do domu. Mówią o tym, co się wydarzyło. Dzisiaj słyszeliśmy listę całą trudnych może miejscowości. Listra, Ikonium, Antiochia, Pizydia, Pamfilia, Perge, Atalia. Prawie jak program wakacji w Turcji. All inclusive, sobie myślimy. A tak naprawdę ta misja to była wielki trud, poświęcenie. Gdy policzymy sobie te odległości, ja zachęcam, żeby sobie zobaczyć mapkę, przynajmniej na Google'ach, ile kilometrów w nogach. Nie było autokarów, nie było autostopu. Trzeba było przemierzyć pieszo dziesiątki tysięcy kilometrów. Po co? By głosić Słowo Boże, by dawać świadectwo o zmartwychwstałym Panu. I było wiele perypetii, możemy to sobie poczytać w Księdze Dziejów Apostolskich. Wiele zagrożeń, przecież Paweł i Barnaba uciekali przed ukamienowaniem nawet, byli oskarżani przez Żydów. To jest właśnie ta moc wiary paschalnej. Oni nie pojechali na wycieczkę do Turcji, a i pojechali podjąć ten trud Ewangelii, ewangelizacji. Zobaczmy, że my dzisiaj jesteśmy chrześcijanami, przepraszam, mówię o sobie przede wszystkim, ale głosimy Słowo Boże w Kościele, rozleniwionymi. No właśnie. I potem martwimy się, że świat jest taki, a nie inny. Dlaczego? No bo siedzimy z założonymi rękami. Nie podejmujemy tego trudu niesienia Słowa Bożego, dobrej nowiny innym ludziom. Ale przede wszystkim to, co Paweł i Barnaba dostrzegli, właśnie podejmując ten trud, że działa łaska Pana Boga, że Pan Bóg otwiera podwoje wiary dla pogan. Jeżeli siedzę w domu z założonymi rękami, nie dostrzegę tej łaski. Nie zobaczę, jak Pan Bóg działa.
Jak często słyszę na spowiedziach, że Pan Bóg jest głuchy na moje modlitwy. Siedzę w domu, modlę się i Pan Bóg nie zmienia mojego życia. No bo trzeba wyjść z tego domu. Paweł i Barnaba wyszli z Antiochii w Syrii po to, by głosić Ewangelię i wtedy zobaczymy łaskę. Jeżeli siedzę ze szklanką herbaty przed telewizorem i tylko oglądam M jak miłość, to gdzie mam zobaczyć tą łaskę? Chrześcijanin łaskę Bożą odkrywa w drodze, na drodze wiary, dzieląc się tą dobrą nowiną z drugim człowiekiem. I podsumowuje to święty Łukasz. Przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. I odnosimy to też do naszego życia. My często myślimy, że nasze życie przez to, że jesteśmy ludźmi, którzy chodzą do kościoła, którzy się modlą, Pan Bóg nas uwolni od ucisków. Uwolni nas od przeciwności, uwolni nas od chorób. Mamy czasami do Niego nawet pretensje. Jak to? Przecież jestem w apostolstwie modlitwy, a spotyka mnie tyle przeciwności życia. Pan Bóg nas uwolni, tak. Przyjdzie taka chwila, gdy, jak słyszeliśmy w Księdze Apokalipsy, otrze z ich oczu wszelką łzę i śmierci już nie będzie. Nie będzie już śmierci. Gdy przejdziemy przez tą granicę śmierci, już nie będzie ucisków. Będzie wieczny spokój, do którego dążymy oczywiście, to jest nasza nadzieja. Ale póki co tutaj na ziemi musimy przejść przez wiele trudności, wiele ucisków, wiele przeciwności, wiele pokus, zwątpień. Nie martwmy się tym. Ważne jest to, żeby umieć zobaczyć w tym wszystkim łaskę Pana Boga. I zobaczmy, gdy Paweł i Barnaba wracają do Antiochii w Syrii, do tej pierwotnej wspólnoty, która wysłuchała Ducha Świętego i posłała ich w nieznane, naprawdę w nieznane, oni nie opowiadają w pierwszej kolejności o trudnościach, ale właśnie mówią o łasce. Mówią o działaniu Pana Boga, o Jego miłości. To jest coś niesamowitego, to jest to spojrzenie wiary paschalnej. Gdy żyjemy wiarą paschalną, wtedy na pierwszym rzut oka dostrzegamy w nas, wokół nas, w naszych rodzinach, społeczeństwie dobro. Dostrzegamy łaskę, dostrzegamy Boże błogosławieństwo, Boże prowadzenie. To jest coś niesamowitego. Wtedy rzeczywiście możemy żyć tym nowym życiem.
To, co mówi Apokalipsa dzisiaj. Nowe miasto ujrzałem. Ja mogę stać się nowym miastem. Nowe Jeruzalem może stać się doświadczeniem wtedy, gdy ja rzeczywiście żyję wiarą paschalną. Dlatego jest tam potrzebna wspólnota. Popatrzmy, Paweł i Barnaba nie idą sami. Oni są posłani przez wspólnotę, wracają do wspólnoty. Doceniajmy te wspólnoty, które są w naszej parafii, w kościele, gdzie możemy rzeczywiście ciągle czerpać siłę i moc do tego, by nasza wiara była coraz bardziej silna i do tego, by dawać jeszcze lepsze świadectwo miłości Boga, jakie doświadczamy właśnie w Kościele. Jak doświadczać tej chwały? Pan Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, że został otoczony chwałą. Co to znaczy? Że stały się jakieś znaki nadzwyczajne? Na czym polega ta chwała, którą Ojciec otoczył Jezusa i Jezus otacza Ojca? Jest doświadczeniem wspólnoty Kościoła. Skąd się bierze ta chwała? Dzieło bierze się stąd, że Jezus wstał od wieczerzy, zdjął szaty, przepasał się prześcieradłem i umywał uczniom nogi. Gdy zaczynam tą miłością służyć drugiemu człowiekowi, wtedy objawia się Boża chwała. Chwała Boża to nie jest coś spektakularnego, coś nadzwyczajnego, że nagle zobaczymy aniołów z trąbami, jakieś światła nadzwyczajne. Ale wtedy, kiedy rzeczywiście wśród przeciwności życia wychodzę do drugiego człowieka i służę, wtedy objawia się chwała, wtedy jest piękno Kościoła, wtedy jest rzeczywiście ten splendor Boży. Nie tak, jakbyśmy może chcieli na filmach coś nadzwyczajnego, lasery, światła, dymy. Chwała Boża to służba drugiemu człowiekowi. I dzisiaj w tych przeciwnościach, które przeżywamy, w obliczu wojny na Ukrainie, w obliczu trudu codziennego życia, tych zmartwień, które mamy o nasz codzienny byt, o naszych bliskich, o nasze rodziny, o pracę, o to, czy spłacimy już te wszystkie kredyty, czy nie, czy uda nam się to wszystko jakoś pozbierać. Przychodzimy właśnie tutaj, do wspólnoty Kościoła, by rzeczywiście doświadczyć Jego łaski.
Abyście się wzajemnie miłowali. Nowe przykazanie wam daję. Jedyne przykazanie, najważniejsze przykazanie, zastępujące stare przykazanie. Nie ma większego przykazania, niż abyście się wzajemnie miłowali. I to jest coś bardzo ważnego. Popatrzmy, my mamy takie ciągle myślenie starotestamentalne. Będziesz miłował Pana Boga swego jak siebie samego, z całego serca, z duszy, a swego bliźniego jak siebie samego. Pan Jezus nic nie mówi o miłości do Boga. Nic nie chce dla siebie, ale mówi, abyście się wzajemnie miłowali. To jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo jest dla świata znakiem, staje się uczeń Chrystusa, gdy się wzajemnie miłuje. Nie przez nasz strój, nie przez jakiś wizerunek zewnętrzny, jakieś insygnia, które założymy. Będziemy się odróżniać od świata, ale przez braterską, siostrzaną miłość służebną wobec drugiego człowieka. Abyście się wzajemnie miłowali. Popatrzmy, jak bardzo w tych skomplikowanych czasach ludzie z zewnątrz, my może tego nawet nie doceniamy, ale ile słyszymy dzisiaj w obliczu tej wojny na Ukrainie, wobec uchodźców, którzy przybyli także do naszego miasta. Wielu z zagranicy chwali, popatrzcie na Polaków, jak oni po prostu służą tym ostatnim potrzebującym. My nawet sobie nie zdajemy sprawy, bo dla nas to jest tak naturalne, a ludzie to dostrzegają właśnie z dystansu, z zewnątrz. W tych przeciwnościach, w których żyjemy, w tej obliczu masakrycznej wojny, potrafimy rzeczywiście służyć, otworzyć nasze serca, nasze domy dla ludzi potrzebujących. To jest Kościół. To jest prawdziwe oblicze Kościoła. I może właśnie dzisiaj zauważamy, że wielu ludzi, którzy fizycznie może w Kościele się nie odnajdują, mają tą chrześcijańską wrażliwość, by pomagać tym najbardziej potrzebującym. Kończymy ten tydzień modlitw o powołania w Kościele. Od tej niedzieli czwartej wielkanocnej, którą nazywamy niedzielą Dobrego Pasterza. Dzisiaj jakby konkluzja tych modlitw jest właśnie, że Kościół jest wtedy Kościołem, gdy się wzajemnie miłujemy. I to jest jakiś program. Dzisiaj tak wielu ludzi potrzebuje tych pasterzy, którzy pomagają właśnie w tej wzajemnej miłości, którzy są pierwsi, nie tylko pouczający, bo to jest łatwo stanąć na ambonie i pouczać, macie robić to, tamto, żeby być dobrym chrześcijaninem, ale Kościół, który rzeczywiście jest pierwszy w służbie potrzebujących.
Znowu mam ornat ze świętą rodziną, bo w świętej rodzinie, w naszych rodzinach rodzą się powołania. Bo rodzina jest miejscem, gdzie uczymy się wzajemnie tej wrażliwości na ludzi ostatnich. Jest taka w tradycji Kościoła Wschodniego piękna modlitwa, błogosławieństwo. W Kościele Wschodnim oczywiście my dobrze wiemy, że to ksiądz jest szafarzem sakramentu małżeństwa, nie tak jak w łacińskim. W każdym razie jest takie błogosławieństwo na koniec, żeby ci nowożeńcy, którzy świętują radość swojej miłości, upraszali błogosławieństwa. Tym błogosławieństwem jest to, niech nasze dzieci będą księżmi, którzy będą służyć w Kościele. Niech będą królami, którzy będą wprowadzali sprawiedliwe prawo. Niech będą sędziami, którzy czynią dobro. Niech będą tymi, którzy rzeczywiście w Kościele służą najbardziej potrzebującym. Modlitwa małżonków o błogosławieństwo, by nasze dzieci służyły w Kościele. Popatrzmy, jak ta dzisiaj modlitwa jest potrzebna. Dzisiaj, gdy w Polsce już widzimy seminaria świecą pustkami, wiatr hula w tych wielkich gmachach pustych. Patrzymy z jakimś niepokojem, kto będzie przybliżał nas do Boga, kto będzie tym pasterzem, tym prezbiterem, który rzeczywiście pokazuje i pomaga, jak przejść nasze życie w te wielkie uciski, przeciwności. Tego potrzebujemy. Ale czy modlimy się, by nasze dzieci, nasze wnuki podjęły tą służbę w Kościele, w życiu zakonnym, misyjnym? To jest największe błogosławieństwo. Pamiętam, jak dziś, gdy poszedłem do zakonu, moja mama spotkała koleżankę z pracy, pyta się, no co u Andrzejka słychać? Zawsze byłem Andrzejkiem. Mama mówi, do zakonu poszedł. O Boże, tragedia cię spotkała. Jeden syn na księdza, drugi na księdza. Boże, same nieszczęścia ciebie spotykają. A moja mama mówi, ale jak to tak możesz mówić? Jestem tak szczęśliwa, że łaska Pana Boga na dwóch synów zeszła. No co ty opowiadasz? Tragedia. No, tak świat myśli, że bycie w Kościele to tragedia. A my jesteśmy po to, by odkrywać, że to jest łaska i o tą łaskę prośmy. Prośmy o ten zapał apostolski, jaki miał Paweł i Barnaba, by iść właśnie w nieznane, by nieść Ewangelię, by nieść nadzieję. Dzisiaj tak wielu ludzi tej nadziei w naszych czasach potrzebuje. Amen.